Hejka, tutaj Lumi. Witam Was na moim kanale. Dzisiaj bardzo chciałabym podziękować firmie Diablo Chair za fotel V-Master, który mi przysłali. Jest to bardzo wygodny, ergonomiczny, a zarazem ciekawy designersko fotel biurowy. Jeśli jesteście zainteresowani, to wpadajcie koniecznie na ich stronę i sprawdźcie inne produkty w tej firmie. Dziękuję jeszcze raz, a w dzisiejszym odcinku bardzo serdecznie chciałabym pozdrowić z okazji Nowego Roku aż sześć osób i jest to Julia Haba, Tomasz P, Kapsiuk dziewięć Pro, Eliska Górska, Julia Banaś i Lenia Domagała. Bardzo Was pozdrawiam, a jeżeli chcecie, abym w następnym odcinku na przykład pozdrowiła Ciebie, wystarczy, że napiszesz komentarz pozdrawiam, zostawisz łapeczkę pod tym filmem i koniecznie musisz subskrybować mój kanał. A challenge dzisiejszych łapeczek to jest dziesięć tysięcy. Jeżeli dobijecie dziesięć tysięcy, to pozdrawię w następnym odcinku również sześć osób. Ale to będzie tylko chyba już tak ostatni raz i wyjątkowo. Słuchajcie, dzisiaj mam nadzieję, że będzie fajny dzień w tym nowym roku. Mam troszeczkę do sprzątania tutaj w tym moim pokoiku, ale no nie wiem, myślę, że GPlay powinien gdzieś tu zaraz przyjść i mi pomóc, bo, bo chyba sobie sama po prostu z tym sprzątankiem no nie poradzę. Ale no nie wiem, gdzie on jest, muszę po niego sobie tutaj trochę wyjść, bo go poszukać.
Niam, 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 niam.
O, dzień dobry, a co tutaj się robi?
O, dzień dobry.
Owocki się je?
No, jak widzisz, tutaj dbam teraz o swoją dietę, ponieważ mam dużo pracy, muszę dbać o witaminki i tak dalej. No i tak postanowiłem, że zjem na śniadanie owocki.
No.
A co tam u ciebie słychać, co?
Y, a, a co mi ugotowałeś na śniadanko?
No tutaj proszę bardzo, mam tutaj indyka, także skosztuj.
To chyba obiad.
Yy, przepis jest normalnie od Gordona Ramsaya, jedynie niezawodny, także proszę bardzo, zapraszam do konsumpcji.
<gasps> Wow! No dobra, to sobie usiądę. Niam, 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 ale pyszne, ale pyszne. Y, GPlay, bo musimy sprzątać w domu, wiesz chyba o tym.
No, wiem, wiem, dlatego później posprzątamy, bo ja teraz uciekam, słuchaj, jestem bardzo, bardzo zajęty, mam ciężki dzień, także pa, na razie.
Pa, ej, w ogóle, słuchajcie, wy wiecie, po co on tak ucieka szybko z domu? Dopiero co go zobaczyłam, niby coś tam na, do jedzenia zjadł i nagle od razu ucieka. No ja nie wiem, jak zwykle, cały dom będzie po prostu na mojej głowie. Ja jestem ciekawa, co on na tym dworzu tam robi. Ja muszę do niego pójść. GPlay, GPlay, gdzie ty jesteś? Gdzieś ty się podział? Widzicie to? A co to za takie nowe dwie motoróweczki? O co z nimi chodzi? Ja jestem ciekawa, gdzie jest ten GPlay? Zaraz tak jak on tu nie przyjdzie w ciągu pięciu sekund, to ja po prostu nie wiem. No nie wiem, co ja mu zrobię, ale w sumie fajne te motorówki. A może bym sobie na tak na jedną usiadła i sobie nią pojeździła, tylko wiecie co, ja to nigdy taką motorówą sama nie jest.
Nie, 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 nie.
No, to się, co, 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 co się stało?
Słuchaj, miałaś, miałaś sprzątać dom, Lumi, to miała być niespodzianka, weź. Ja tutaj nam kupiłem właśnie specjalnie z okazji tak naprawdę tego, że tak nam dobrze idzie i rozbudowujemy się, mamy fajny domek.
No, ty? Ale co nam dobrze idzie?
Słuchaj, no nasz związek, nie?
Aha, ale GPlay, wiesz co, mamy teraz dużo wydatków i my nie możemy sobie pozwolić na takie motorówki.
Słuchaj, Miałem, znalazłem parę groszy i postanowiłem, że kupię parę groszy.
Ale to na pewno nie kosztuje parę groszy, no coś ukrywasz.
Zobacz, zobacz jakie fajne motorówki, słuchaj, chcesz się ze mną przejechać, to wsiadaj, słuchaj, pa.
No, jasne, no.
Zobacz, szybciej płynie ta motorówka niż twoja płetwa normalnie, wiesz?
Jo, ale super! Ale wiesz co, nieprawda, moja płetwa jest szybsza, ale ekstra, będziemy częściej teraz nią jeździć?
A jak ci się, jak ci się kolor podoba, słuchaj, bo specjalnie pod ciebie, wiesz, co kolor jest wybrany.
Piękny, widzę właśnie, ale najwyżej mój ogon z tyłu wystaje. Nie, no, no po prostu wyglądamy razem w niej super ekstra. Czekaj, tylko z niej sobie tutaj, o, o, ja cię, ale ja tu wpadłam teraz do tej wody, uuu.
No, wow. No mam jeszcze tutaj taką szybką motoróweczkę, jakby wiesz, trzeba było coś załatwić, wiesz, tutaj niedaleko i ogólnie niedługo jeszcze mam tutaj plan e, zorganizować nam super ogródek, ale to tajemnica, słuchaj, więcej nie możesz wiedzieć.
No. Ale u nas jest ładny ogródek.
Idź, idź sprzątaj, słuchaj, tak jak miałeś sprzątać i, i nie wnikaj, skąd ja tutaj mam pieniążki na to, okej?
No, ale wiesz co, ja jestem ogólnie... No dobra, nie będę pisać, pytać ciebie, ale wiesz co, ogólnie ja idę jeszcze do sąsiadki zaraz, dobra? To mnie może nie być w domu jak coś.
Dobra, to idź do sąsiadki.
No, o, dobra, to papa.
Dobra, tylko nie kombinuj nic.
O, cie... Ciekawe, gdzie on idzie, w tamtą stronę. Wiecie co, ja wam powiem. To dla mnie ogólnie to jest trochę dziwne, że nie mamy trochę pieniążków, a on tu kupuje jakieś motorówki, jakieś ogródki i nie wiadomo co. Pójdę do sąsiadki i to ja się jej zapytam, coś ona może o tym wie. Więc wybiorę się do niej, no ale taką motoróweczką to wiecie co, fajnie jest w sumie trochę sobie popływać. Ale dobra, koniec tego gadania, trzeba donieść, o tu jak zwykle tyle tych piłek narozwalanych, tego wszystkiego, ja po prostu nie wiem, no nikt po sobie po prostu nie potrafi posprzątać. Ale dobra, idziemy do tej, tej sąsiadki, a ona co, o chyba ozdoby ściąga.
Uch, o, ale ciężko.
Sąsiadko, sąsiadko, spokojnie, ja ci pomogę, zaraz pomogę tobie.
O, no ciężko. Cześć, cześć maleńka.
Szczęśliwego nowego roku, jeszcze tak do mnie powiedziała, mua, mua.
Szczęśliwego nowego roku. Hehe, słuchaj.
I co tam słychać u ciebie?
No właśnie tutaj zobacz, jak robię ładnie tutaj. Zobacz, remoncik mi zrobił twój chłopak, w ogóle mi zafundował, wiesz, ekipę remontową.
Co?
No i chciałabym bardzo wam podziękować.
A,
Mam dla was mega niespodziankę, ale to jeszcze jest tajemnica.
ale, ale jak to? Sąsiadko, ale ty chyba czegoś nie rozumiesz. Jaki remont? Przecież my z Gplayem mamy mało pieniędzy, to on ci nie mógł sfundować tego remontu, a ogólnie to jest przepięknie.
A, a nie widać? Nie widać, jak, jak się zmieniło tutaj? On wszystko mi zafundował.
On?
Przyszedł i powiedział, że wiesz, że ma dzisiaj dobry dzień i ekipa za momencik przyszła, hop, hop i wszystko zrobili.
Ej, ale słuchaj, przecież ostatnio, jak byłam u ciebie na kawie, to mówiłam tobie, że u nas jest bardzo ciężko i nie mamy tylu pieniążków, żeby sobie tak zrobić. Ale wiesz co? Coś jest dziwnego.
Słuchaj, z moim chłopakiem jesteśmy mega szczęśliwi teraz i mam, bę- będziemy chcieli wam bardzo podziękować, ale dowiecie się w najbliższym czasie, jaka to niespodzianka.
Słuchaj. No.
Co jest?
Dobrze, ale słuchaj, wiesz co jest najgorsze? Że GPlay dzisiaj przyszedł i kupił dwie motorówki takie ogromne w wartości, nie wiem, droższa jest jedna niż ten twój dom.
Uuu. To macie kupę kaski, to się cieszcie, słuchaj, cieszcie się. On na pewno, na pewno Na pewno legalnie zarabia, słuchaj.
Ale no, ale to jest dziwne. On cały czas gdzieś dziwnie wychodzi.
Na pewno legalnie zarabia, chyba że coś kombinuje, bo ostatnio słyszałam, że mają miejsce w mieście kradzieże i w sumie nie jestem pewna, ale trzeba będzie się rozejrzeć tutaj trochę.
Myślisz? No, no mów. Kradzieże?
Także ja wiesz co, bo mam mojego chłopaka z policji i on się zna na takich rzeczach.
No, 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 ja wiem, ja wiem.
Ja z nim porozmawiam jeszcze dokładnie.
Ej, a ty trochę przytyłaś, ty chyba za dużo tego McDonalda tam jesz, bo widzę, że za oknem jest, nie wiem, czy wy też widzicie.
Ej, oszalałaś?
<laughs> No dobra, dobra.
Ej, oszalałaś? Niepoważna jesteś, idę zrobić drinka.
Dobra, to pa. To słuchaj, to może później wpadnij do mnie, co?
Pa!
Pa! A ta sąsiadka, ale wiecie co? W ogóle to jest mega dziwne, że ja po prostu tego nie potrafię zrozumieć, że gplay daje, dał jej w ogóle pieniążki na to? Nie, to w ogóle to jest jakiś po prostu yy, coś po prostu, że tego nie można opisać. Bardzo dziwne. Ale dobra, idę do swojego domku. O, patrzcie, tu była jeszcze taka tajna taba. Ojo, patrzcie.
Dobra. Słuchajcie, słuchaj ziomeczku, masz, masz teraz, słuchajcie, jeszcze tylko dwa domy zostały nam do ogarnięcia i wszystko załatwione, także, także jesteśmy już tak naprawdę na samym końcu naszej misji, no i wszystko idzie zgodnie z planem, nie?
Patrzcie. Jakie dwa domy?
Trzymaj się, pa, bez odbioru. Dobra, idziemy zrobić następny napad.
Koksik, koksik, cześć! Koksik!
Yy, o, ty, skąd się tu wzięłaś?
Cześć, no nie pamiętasz mnie? No przecież ja tutaj mieszkałam w tym niebieskim domu.
No, no pewnie, że cię pamiętam, słuchaj, kiedyś z rok temu razem gieraliśmy, przecież w ogóle podrywałem cię, ale nigdy nie chciałaś na pójść i ze mną chodzić, no taka byłaś.
No, cześć! A ja, a ja myślałam, że ciebie już nie ma na tym świecie, ale ty jednak jesteś.
Słuchaj, no przygód miałem tyle, że huho, ale teraz robię, słuchaj, lewe interesy, ale nie interesuj się jakie, yy, przyszedłem tutaj nie bez powodu, zarabiam grubą pęgę i w sumie to może byśmy poszli razem na kawkę, co?
Jakie lewe? No jak chcesz, mogę ci pokazać mój nowy dom i z chęcią możemy tam pójść do mojego nowego domku.
Ta, wiem gdzie jest ten, wiem gdzie jest ten nowy dom, słuchaj, bo z twoim chłoptasiem ostatnio nawet tam byłem i rozmawialiśmy dosyć niedawno.
Słuchaj, a... A skąd? Co?
Mamy różne plany, słuchaj,
Przecież ty się nie lubisz G-Playem, gplay ciebie bardzo nie lubi.
ale my mamy plany na rozwój, słuchaj, firmy naszej, y, uczciwej, także słuchaj,
Jakie... Ej, ej, Koksik, Koksik, czy ty wiesz coś na temat tych dwóch motoróweczek?
no pewnie razem kupowaliśmy z G P E.
Co? Ale przecież my nie mamy pieniędzy.
No.
Ledwo co nam na ten dom starczyło. W pewnym momencie bezdomnymi byliśmy.
<laughs> Słuchaj, to...
No chodź na tą kawę, wchodź tutaj do środka.
No to nie, widzę, że ty niedoinformowana, macie kupy kasiory, słuchaj.
My? Ale skąd?
No, tajemnica, tajemnica, no nie mogę zdradzić, ale tak się składa, że w ogóle mam dla ciebie bukiet kwiatów, proszę bardzo, słuchaj.
Oj, dziękuję, dziękuję, ale ja to tylko od Gplaya kwiatki przyjmuję, ale mimo wszystko mogą u mnie zostać, więc ci bardzo dziękuję.
Ale, ale zobacz na te, te bicepsy, zobacz, słuchaj, jak ja tutaj pakowałem ostatnio.
No, ogólnie to ohydne są, nie?
No weź, ostatnio tyle chodziłem na siłownię, nawet dziesięć godzin dziennie nieraz ćwiczę i co? I, i w ogóle nie ma żadnego y, za, zainteresowania z twojej strony, niemożliwe.
No, no, mnie tylko gplay interesuje.
Wszystkie, wszystkie dziewczynki lecą.
Wiesz co, ja pójdę do toalety, ja tu zaraz wrócę, ale ty czekaj tutaj na mnie, dobra? Możemy się tak umówić?
Dobra, dobra, dobra. Ja się tutaj lekko rozejrzę, tylko pa.
No, tylko nic tam nie zabieraj. Słuchajcie, w ogóle widzicie, ten koksik, to on się w ogóle nic nie zmienił. On cały czas jest taki sam, jak był. Jak ja go, no nie wiem, muszę jakąś pułapkę chyba na niego zrobić, żeby on mi więcej coś powiedział o tym G-Playu. Koksik, koksik, gdzie ty jesteś? Już, już wyszłam z toalety, jesteś gdzieś tutaj?
Koksik, koksik. Wiecie co? Ja wam powiem. Normalnie tu pusto w tym domu jest. Przecież on tutaj miał w domu...
Dobra, ale mam mega dzień, ja nie mogę.
Kto tu, kto tu znowu idzie? A, ty to zwykle masz mega dzień.
Oj.
A posprzątałeś w tym domu? Nie. I co teraz?
No, słuchaj, tak się składa, że właśnie zamówiłem panią sprzątaczkę, przyjdzie za momencik i tu wszystko pięknie wyczyści, wiesz?
Panią... No, ale to kolejne koszty są, ty tego nie rozumiesz? Jaką sprzątaczkę? Przecież ty możesz sprzątać.
Żadne koszty, słuchaj.
A po drugie, słuchaj, koksik w domu był i powiedział, że robi z tobą jakieś interesy.
Dobra, ci tako. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Wszedł do naszego domu znowu?
No w ogóle to było jakieś dziwne, bo on tutaj był w domu, ja poszłam do toalety i ja nie słyszałam, żeby ktoś drzwi otwierał, tak jakby on dalej był w tym domu.
Miał tutaj nie przychodzić.
Rozumiesz?
Ty, no to czekaj, trzeba się rozejrzeć, wiesz co? Ty się wyluzuj trochę, bo ty jesteś...
A, a, a przecież kamery były w domu. Gdzie są nasze kamery?
No kamery, słuchaj, zostały zlikwidowane, ale to dla naszego bezpieczeństwa, bo wiesz co, policja mogłaby mieć różne dowody, co?
Czemu? Ale jakie dowody? O co chodzi?
Bo ty jesteś jakaś spięta, za dużo pytasz. Masz tu parę diamentów, idź na zakupy, kup sobie coś ładnego i niech ci przejdzie już to dochodzenie.
No ale... Skąd ty masz?
Co ty jesteś jakimś detektywem? Zadajesz pięćset pytań.
Ale skąd ty masz tyle diamentów w Gplay? Ja tego po prostu nie rozumiem. A w ogóle Koksik mnie podrywał, jakbyś chciał wiedzieć, ale pewnie ciebie to nie interesuje, więc ja sobie stąd idę i po prostu...
Ja już go znajdę. Ja już go znajdę, tego cwaniaka.
Ty go znajdziesz, jasne, no, ty go znajdziesz. Nie, no, no ja wam po prostu powiem, że to jest po prostu jakiś szok. No nie, gdzie ta sąsiadka? Ona miała tu do mnie przyjść i jej po prostu tu nie ma. Miała przyjść do mnie na tą kawkę też, no ale w sumie Koksik ją wypił, no to chyba sobie trochę na nią poczekam. Ogólnie to wszystko to wam powiem, że to jest takie dziwne i zresztą on dał mi jeszcze te diamenciki. Ja nie wiem, ja po prostu, ja nie wiem skąd on to ma. Przecież wiecie, że my niedawno to bezdomnymi byliśmy, a teraz co? W diam... O, ups, ups.
Halo, halo.
Halo, halo, kto tu przyszedł? Sąsiadka.
Ej, ej, czemu przedrzeźniasz mnie, co?
Halo. Halo, halo.
Co ty, co ty sobie myślisz, yy, mało, mało gówniarko, co?
Nic, chodź tu. Ja ci dam gówniarko. Słuchaj mnie. Gplay znowu mi tu dał diamenty, a od ciebie jak wyszłam spotkałam Koksika i Koksik powiedział, że wy, czy że, no nie ty, no że on z G-Playem robi jakieś interesy. Rozumiesz?
No słuchaj, chciałam właśnie ci to przekazać, bo już mam informację od mojego Kazia.
O Kazia.
On wszystko mi powiedział.
No, że co?
Koksik robi czarne interesy i współpracuje z kimś, ale jeszcze nie wiedzą dokładnie z kim.
Naprawdę?
Jest podobno dwóch podejrzanych i słuchaj, podobno oni mają gdzieś ukryty ogromny skarb, najprawdopodobniej w tym domu.
No.
Musimy się tutaj rozejrzeć.
Jak, jak w moim... Ej, w ogóle słyszałaś to? Ja ogląd włączyłam na chwilę telewizję. Nie wiem, czy wy o tym wiecie, że w ogóle burmistrzowi jakiegoś laptopa ukradli, ale nie wiem, czy to jest w ogóle prawda, czy nie.
Tak, słuchaj, ukradli mu laptopa, płyty C D, telefon, także telewizor mu nawet ukradli.
No.
No jest dużo, słuchaj, y, skradzionych rzeczy, musimy się tutaj rozejrzeć.
Dobra. Ej, to co myślisz, że mamy tutaj szukać po naszym domku?
Słuchaj, skoro, skoro oni tutaj coś kombinują, ty mówisz, że tutaj coś dziwnego się dzieje.
Dobra, ja... Hmm, nie widzę. Ej, ej, wiesz co? Coś jest nie tak. Ja kupiłam tylko jednego kwiata. Skąd tu nagle są trzy kwiaty?
Ty coś...
Nie wiem, słuchaj, patrz, ej, widzisz?
Ty! A co to jest?
Co? Ty, oni tutaj coś skrywają, tutaj jest jakaś dźwignia, patrz, jakieś tajne przejście, wchodzimy na dół zobaczyć?
No, e, a ty pierwsza właśnie tam.
Dobra, to dawaj.
Ja wejdę za tobą, dobra?
Dobra.
To...
Ja nie mogę, ale tutaj tajna kryjówka jest, tajna baza jakaś.
Ja nie mogę! Ja! Jak ty?
Kamery, o nie, schowaj twarz, za, zakryj twarz, zakryj twarz, żeby nas nikt nie, nie...
O Jezu, dobra. Zakryję twarz, to tyłem się odwrócę.
Dobra.
A poczekaj, w dół się będę patrzeć.
Ty...
Jak tu w ogóle jest niebiesko.
Poczekaj, poczekaj.
No.
A więc y, pięćset pięćdziesiąt dwa W osiemset, tak.
Ty, ej, sąsiadko, a skąd ty się tak znasz na tych komputerach?
Dobra. Int. Dobra, równa się, dwukropek. Słuchaj, oni tutaj mają monitoring i wszystko jest zapisywane.
Co?
Czekaj, pa, jest jakaś skrzynka.
No, pokaż.
Wow, ja cię kręcę.
Czekaj, ja też chcę zobaczyć, też chcę... Ty, przecież to jest ten laptop! My nie mamy takiego laptopa.
Rzeczywiście.
W ogóle jest jakiś klucz.
Dobra.
Ja wezmę ten klucz i tu w ogóle jest mo- y, monitor do kamer, co?
Ja ile skradzili, skradli pieniędzy, oni pójdą siedzieć.
Ile pieniędzy? Czekaj, otworzę tym kluczem, dobra?
Słuchaj, te drzwi, one są zamknięte na klucz jakoś, no.
Otworzyłam! Ja, sąsiadka, ty to widzisz? Przecież to jest tutaj łóżko pod naszym łóżkiem w sypialni. Ja nie mogę.
Ty, rzeczywiście, to jest...
Musimy sprawdzić w ogóle. Czekaj, odłożę ten kluczyk.
To jest... To jest bardzo ciekawa kryjówka pod łóżkiem, słuchaj.
I ile diamentów?
Tu na pewno jest jakaś klapa, te łóżko się jakoś otwiera i on pewnie idąc sobie spać, wiesz.
No tak, bo tam jest taka skrzynia. Wiesz co? Słuchaj. Nie, no to nie może tak zostać. Ja wezmę może po prostu tutaj e, zamontuję po prostu e, te kamerki, co? Ogarnę je jakoś.
No, dobra.
A może ty byś chciała to zrobić?
Tak.
Może, bo ty...
Zaprogramuj.
No?
Nie, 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 zaprogramuj, słuchaj, te kamery. Będziemy obserwowali, co się tutaj dzieje. <laughs> Haha, pod naszą nieuwagę.
No, ale wiesz co, coś, coś nie mogę tego zrobić.
No kliknij prawym przyciskiem na, na tą kamerę i, i co, nie działa?
No, kliknęłam, no, dobra.
Na tą na przykład.
Mam, mam, to mam. Ojejku, co ja tu zrobiłam? I teraz na tą drugą jeszcze, tylko tym kluczem muszę tu otworzyć. O.
Czekaj, słuchaj, a może tak naprawdę to, to ty byś położyła tą kamerę swoją. Trzymaj tutaj, trzymaj tutaj, okej.
No.
Masz pod nogami, połóż ją gdzieś tutaj na ścianie i zniszczymy te jego kamery i położymy twoją.
No.
Dawaj, połóż. Dawaj.
Ty, to jest dobry pomysł, położyłam ją.
I teraz zaprogramuj ją, zaprogramuj ją i będziemy mieli tu wgląd.
Dobra, to jakoś to chyba zrobiłam, ale nie jestem pewna, bo wiesz co?
Dobra, uciekamy, uciekamy.
Bo tylko, ale ja tylko widzę tą pierwszą kamerę, no. Nie wiem, o co w ogóle chodzi.
A tą drugą nie widzisz?
No, no nie widzę tej drugiej kamery tamtej w tym skarbcu całym.
Dobra, no to trudno, no to trudno, musimy uciekać, słuchaj, oni tu zaraz przyjdą i pójdziemy, yy, zamkną nas gdzieś tutaj w jakimś więzieniu, słuchaj, siedź tutaj.
No. W jakim więzieniu? Ty nawet tak nie mów o żadnym więzieniu.
No, no nie wiem, wiesz, tak naprawdę musimy iść teraz burmistrzowi oddać tego laptopa, co robimy?
No, no to można w sumie tam pójść, ale wiesz co? Nie dzwoń tak, bo to wszystko słychać na całe miasto, sąsiadko, zwariowałaś?
Patrz, ja nie mogę, nie wierzę, nie wierzę, kurczak, kurczak, pa, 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 czekaj, Ej, czy- coś masz na czole.
W śmietniku? O biedny kurczaczku, chodź tu, chodź tu, chodź Tu trzeba...
Bum, jajko, ha.
E, po, po, nie, no weź ty się nie śmiej ze mnie, no przecież nie mam tu nic takiego na czole, no. Nie możesz tak mówić.
Ha, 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 ha.
Słuchaj, co ty mi tu robisz? Słuchaj, plan jest taki, idź do siebie do domu, ja poczekam na GPlaya, pójdę na górę i w razie czego może on tam pójdzie, będę go obserwować, co?
Dobra, śledź go, śledź go. Dobry pomysł.
Dobra, to ja idę.
Ja idę powiedzieć Kaziowi o wszystkim.
Dobra, idź do tego Kazia swego. Słuchajcie, no, no ja nie wiem o co chodzi, ale nie mogłam tej kamery w ogóle zainstalować, ale pójdę sobie tu na górę. Rozstawię sobie gdzieś ten swój, o, monitor. No ta druga nie jest, no tylko ta jedna. O, i tu widzicie? Tu wszystko ogólnie widać. Wszystko będzie, o, tak w górę, w dół. Tylko muszę wiedzieć, kiedy GPlay przyjdzie do domu. Ojejku, jejku. I kiedy on po prostu mm, wyjdzie, wejdzie tam do środka, że mogła go obserwować, więc muszę... O, ups.
Halo, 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 a co pani... Ej, co ty miałaś w ręku?
Y, no tu, no, no tu mam...
Skąd? Co, jeszcze nie poszłaś na zakupy?
No jeszcze nie poszłam na zakupy. Wiesz co, ja idę się na chwilę położyć do sypialni. W ogóle tam tyle kwiatów było. Wiesz co, wywaliłam te doniczki z kwiatami, co tam stały.
Ej, słuchaj.
To idę, to pa.
To oszalałaś? Masz tu nie zaglądać. Przez najbliższe pięć minut proszę cię, żebyś została tu na górze, okej?
Dobrze, dobrze, zostanę, zostanę. Ej, słuchajcie, teraz, teraz zobaczymy, co on będzie w ogóle tam mówił.
Dobra, okej.
Albo zobaczymy, co będzie na komputerze robił. Ja nie m- Patrzcie, patrzcie, on tam idzie.
Dobra, szybko. Piszemy kod, żeby od, od, odbezpieczyć wejście do naszego sejfu i schowamy resztę diamentów.
Ja.
To już ostatnia tura.
No czemu ja kamery tam nie dałam, no.
Okej. Także tutaj jeszcze mam diamenciki, dobra.
No, diamenciki.
Wchodzimy. Dobra, będziemy musieli teraz tu powsadzać, ale wszystkie skrzynki są uzupełnione.
Patrzcie. Szkoda, że tu nic. Patrzcie.
Ale kozacka kryjówka.
Ale kozacka i ci zaraz dam kozacką kryjówkę.
Dobra, pój- mam, mam pomysł. Teraz zamkniemy tutaj to wejście i wyjdziemy górnym wejściem od łóżka, od strony łóżka. Okej, dobra, zamykamy i wychodzimy.
Ja. O nie, szybko, szybko. Ja muszę, ja muszę go tam po prostu złapać przy tej jego pułapeczce. Ale on będzie miał. Wiecie co, lepiej to mu zaraz ten monitorek pokażę. Gplayko, Gplayko, gdzie to się było?
Y, y, słuchaj, właśnie tutaj kwiatki sadzę. O, zobacz jak ładnie.
Chodź, w ogóle mam dla ciebie teraz ja ekstra niespodziankę, coś ci chcę pokazać, wiesz?
No, o co chodzi?
Proszę bardzo. Yy, tutaj na tym moim monitorku. A chcesz, może ja ci dam ten monitorek i sobie po prostu zobacz, co tam w środku jest i jestem ciekawa, czy będziesz z siebie zadowolony.
Skąd, skąd to masz, słuchaj?
A co?
O nie, o nie, o nie, o nie.
Sąsiadko? Co, co, ty, co ty mi robisz? Pomocy, no!
Słuchaj.
No co ty mi zrobiłeś teraz?
To ty jesteś, czy ty, czy ty ze mną współpracujesz, czy pójdziesz na policję to zeznać?
W dziurę jakąś wpadłam.
Słuchaj, co ja tu kombinuję, co?
Ale co ty w ogóle kombinujesz? No oczywiście, że pójdę na policję.
Słuchaj, jestem w bardzo niekorzystnej sytuacji.
No.
Koksik zaczął mnie szantażować. Powiedział, że jeśli mu nie, nie zrobię bazy, nie wybuduję mu tajnej bazy, gdzie będzie chował swoje pieniądze, to po prostu, no, źle skończę.
Koksi? No.
Tak, tak lekko mówiąc.
No to nie, no to ja ci Ja ci po prostu pomogę.
Słuchaj, wyjdź, Musimy, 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 słuchaj, coś wymyślić, jakiś plan, nie wiem, pułapkę na koksika, żeby po prostu go, wiesz co, zneutralizować.
No.
Zrobiłem tajną bazę pod łóżkiem, słuchaj, te, te łóżko się otwiera i można tam wejść, ale ogólnie proszę cię, żebyś nikomu o tym nie mówiła.
No ja wiem.
Musimy w ogóle na początku zabezpieczyć, wiesz co, mam tutaj specjalny bedrock, będziemy musieli zabunkrować drzwi i okna wszystkie, y, y, żeby nikt się tutaj nie mógł dostać do naszego domku, okej?
Oj, znowu bunkrować. Dobrze. Dobrze, a, a słuchaj, a ja bym, a to już muszę teraz to robić, a, a może ja bym mogła pójść na chwilę na jakiś spacer, bo ja po prostu, no,
Do roboty. Nie. Słuchaj, bunkrujemy, teraz nie ma czasu na jakieś zabawy.
nie mogę, no, ale przestań, jakieś bunkrowanki, ale, ale jak ja mam teraz wyjść z domu? Co to ma znaczyć?
Na, na razie nie wyjdziesz, słuchaj, siedź w domu i działaj, działamy.
Jak ja nie wyjdę z domu, jak ja z domu wyjdę i idę z tego domu na razie.
Do roboty.
Jak chcesz, to mogę ciebie tylko zabunkrować, jak jesteś taki cwany. Ja nie mogę, no wiecie co? No żeby GPlay po prostu taki numer zrobił, żeby z koksikiem. Ale że koksik go zastrasza, to jest bardzo podejrzane. Ja muszę iść na spacer. Ale powiem wam, że jeszcze w tym roku nie odwiedziłam w ogóle mojej ukochanej czarownicy. Więc ja teraz do niej pójdę, muszę zobaczyć, jak jej się żyje. I wiecie co, ona wszystko wie, to ona może coś na ten temat będzie też wiedziała. To do niej zapukam. Puk, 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 puk. Te nowe drzwi.
Proszę, proszę.
O, tu jakieś zmian. Jak to pięknie! Dzień dobry, czarownica w nowym roku. Szczęśliwego w ogóle tego nowego roku tobie życzę. Jak tu jest ładnie.
A, dzień doberek, dzień doberek.
A tu jakiś remoncik był, a, a skąd czarownica może pieniążki na ten remoncik miała, co?
Tak, bardzo ładnie. Haha, tajemnica, moja słodka tajemnica, słuchaj, ogólnie powodzi się w nowym roku, także no pos- postanowiłam,
O, widzę, że jakoś nagle wszystkim się w ogóle powodzi. Dziwne to dla mnie.
postanowiłam z mężem tutaj właśnie sobie zrobić pokoik mam nowy i o- jego trumnę też ogarnąłem, także fajnie nam się tu mieszka.
O, widzę. A, a mogę zobaczyć, bo tu jakieś drzwiczki są, co? Wow, ale malutki ten pokój. A tu kolejne drzwi. Ja nie mogę, patrzcie. W ogóle wiecie co? Ten wystrój mieszkania to są w ogóle rzeczy, które są na domu. Czarownica, czy przypadkiem GPlay ci nie podarował tego remonciku?
No, coś tam rzucił, ale więcej nie mówię. Słuchaj, ogólnie co, co chcesz, mów szybko, o co ci chodzi i uciekaj, bo jestem zajęta.
Słuchaj, problem. Problem jest. Słuchaj, jest taki problem, że w ogóle G- Koksik szantażował Gplaya i oni wchodzili w jakieś dziwne interesy. Czy ty wiesz o tym?
No to super, słuchaj, to trzeba z- zebrać więcej informacji na ten temat.
Cokolwiek?
Słuchaj, poustawiam, poustawiam podsłuchy i się może czegoś dowiem.
Pomożesz mi?
Dam ci znać, jak będzie coś wiadomo.
Dobra, jak coś to przyjdziesz do mnie, czy co?
Dobra, przyjdę do ciebie, tak, tak.
Dobra, to lecę szybko do domu, to zamknę ci drzwi, to szczęśliwego nowego roku.
No, nara, nara.
Ja nie mogę, wiecie co, to dla mnie w ogóle wszystko jest dziwne. I czarownica też ten remont, to są, wszystko jest w stylu takim, jak my po prostu mamy w domu, więc ja idę tutaj do domku, będę czekać, nie wiem po prostu już na kogo, bo no nie wiem, co ja mam z tym wszystkim robić, ja o tym wszystkim myśleć, to jest dla mnie dziwne. GPlay tu trochę zabunkrował ten dom, ale no Nie wiem, po prostu nie wiem, co ja mam o tym myśleć. To jest takie, wiecie co, no...
Mamy problem, mamy problem, mamy problem, mamy problem, słuchaj.
A jaki problem? Taśma się tobie zacięła, czy coś?
Ech.
Tylko mam problem, mam problem. No.
Właśnie y, otworzyłam swoje podsłuchy, ponieważ mam je w całym mieście i za pomocą magii mogę wszystko podsłuchiwać.
No. Mów.
Słuchaj, Koksik został wsadzony do więzienia, będzie siedział i to dosyć długo.
Jest! Ale dobrze.
GPlay, jego wspólnik, jest w areszcie i na razie jeszcze nie wiadomo, na ile pójdzie siedzieć, ale jest w niebezpieczeństwie.
Muszę sąsiadce to zaraz powiedzieć, no.
Słuchaj, y, ogólnie nie wiadomo, jak się to skończy. Policja rozpatruje tę sprawę, także ja już lecę, na razie.
Nie. No dobra, ale kurde, co teraz będzie z moim G-Playkiem? Ja nie mogę i wiecie co? Tak ten koksik wszystko namieszał jak zwykle. I ja nie wiem, no po prostu, czy ten GPlay wróci do mnie do domu, czy nie. Więc lecę wszystko powiedzieć ogólnie mojej sąsiadce, a z wami się żegnam i życzę wam szczęśliwego nowego roku. Do następnego odcineczka, pa pa!